Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na przeglądzie rynków. Wczoraj mieliśmy posiedzenie Fed i decyzję Fed w sprawie stóp procentowych. O godzinie dwudziestej zostało to ogłoszone. Stopy zostały zmniejszone o zero przecinek dwadzieścia pięć procent z czterech i pół do czterech przecinek dwadzieścia pięć. Taka była prognoza <clears throat> i tak też się stało. Potem o dwudziestej trzydzieści przemawiał szef Fedu Powell i mówił, jak się zapatruje na przyszłość, jakie będą podejmowane działania na przyszłość. No i opowiadał o tym, że tutaj inflacja przez cały czas jest w grze, więc ryzyko, że będzie rosła, jest. Z drugiej strony znowu jest ryzyko, że bezrobocie będzie rosło i to jest tak, musi Fed działać odpowiednio, żeby jednocześnie przeciwdziałać inflacji, ale też przeciwdziałać większemu bezrobociu i tutaj się trochę to kłóci. Ale jak na to zareagował rynek, bo to, że mieliśmy obniżkę, to już było w cenach, a bardziej kupujemy czy sprzedajemy w danym momencie pod to, co się będzie działo w przyszłości, czyli kupujemy marzenia, a sprzedajemy obawy. No i tutaj rynek wycenia, że na kolejnym posiedzeniu będzie kolejna obniżka na dziewięćdziesiąt procent. Tydzień wcześniej było to siedemdziesiąt trzy procent, czyli rynek zareagował na to przemówienie tak, że większa szansa jest, że, te, że ta obniżka będzie, niż jeszcze wcześniej rynek sądził i że będzie jeszcze jedna obniżka w tym roku osiemdziesiąt procent. No, cykl tych obniżek na, zaczął nam się w zeszłym roku we wrześniu, też chyba były trzy, potem przerwa, no i teraz znowu obniżki. No i teraz tak, no ogólnie Powell powiedział, że wszystko będzie zależało od tego, jakie będą wyniki, co się będzie działo, więc na razie wygląda tak, że jeszcze będą dwie obniżki w tym roku. No i pod to gdzieś rynek gra i tak jak było to w zeszłym roku, no akcje ogólnie szły w górę i to było pozytywnie na rynku akcji do momentu, kiedy Trump nie zaczął na wiosnę dwa tysiące dwudziestego piątego szaleć z cłami. Nie wiadomo, czy teraz nie będzie jakiegoś szaleństwa innego Trumpa, czy może coś innego. Ale biorąc pod uwagę te fakty, które mamy dzisiaj, no to Powinny być kontynuowane wzrosty, tak jak to miało miejsce w zeszłym roku, czy to akcje, czy to krypto też. No i teraz pytanie, czy, czy krypto, rynek, ten cykl czteroletni, który mieliśmy wcześniej, czy będzie zachowany? No ja tu bardziej, bardziej podpinam krypto pod to, co się dzieje na akcjach, bo głównie, właśnie głównie czemu? Bo głównie E T F-y skupują i ostatnio Bitcoina od ósmego września znowu powrót do skupowania E T F-ów na Bitcoinie. Wczoraj lekki spadek, a jak popatrzymy sobie na Ethereum, to przedwczoraj i wczoraj mieliśmy lekką korektę w skupie, no ale ogólnie idziemy w górę przez cały czas i coraz tam wyższe górki, wyższe dołki. Więc bardziej podpinam rynek krypto pod rynek akcji niż pod jako osobne, osobne coś, co funkcjonuje niezależnie od y, akcji. Kiedyś tak było, teraz już się to trochę pozmieniało. Przynajmniej ja tak to widzę. CoinMarketCap, co nam to pokazuje? Wskaźniki jakie? Fear and Greed. Jesteśmy neutralnie, czyli rynek jest ani nieprzegrzany, ani nie jakiś wystraszony strasznie, po prostu jest taki neutralny, czyli powinien podążać w tym trendzie, w którym jest, no a jest w trendzie wzrostowym. Altcoin season, jesteśmy bliżej tej prawej strony niż lewej, siedemdziesiąt jeden, więc altcoiny powinny rosnąć bardziej niż Bitcoin. Średnia dla krypto R S I jest w środku, więc też neutralnie. Jak popatrzymy sobie na ostatnie siedem dni, trzydzieści, czy sześćdziesiąt, czy dziewięćdziesiąt trzy miesiące, no to ogólnie jest na zielono i te wszystkie krypto top dziesięć po trzech miesiącach urosły, po miesiącu też, oprócz tutaj Tronu i Cardano, no ale jest pozytywnie, czyli rynek wycenia na podstawie tego, co obstawia, że będzie w przyszłości. Taki artykuł możecie zobaczyć na mojej stronie. Kupuj marzenia, sprzedawaj obawy. Czyli jak ktoś obstawia, że będzie dobrze w przyszłości, to kupuje, a jak obawia się, że spadnie, no to sprzedaje. No i głównie na tym polega cała gra rynkowa. Dobra, zobaczmy, co się podziało na rynku przez ten ostatni okres. No właśnie za wiele się nie podziało. No Bitcoin kontynuuje swoje wzrosty. Wczoraj jakaś lekka korekta, lekkie szarpnięcie góra-dół, ale biorąc pod uwagę to, że jakby konsensus został zachowany, to co rynek przewidywał, tak te stopy zostały obniżone, więc Więc tutaj nie było jakichś większych ruchów takich nieprzewidzianych. Na Ethereum weszliśmy w lekką konsolidację. Niższe górki, wyższe dołki, taki trójkąt. No ogólnie konsolidacja, z której duża szansa jest, że wyjdziemy górą, no bo dobiliśmy do A T H z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jak zobaczymy sobie w dalszej perspektywie, no to mamy silny trend wzrostowy, ogólnie altcoin season i to też napędza niektóre altcoiny, tak jak B N B sobie robi spokojnie nowe A T H, nie przejmując się jakimiś ogłoszeniami o stóp procentowych czy innymi rzeczami. No reszta krypto, tak jak pokazywałem na CoinMarketCap, powinna wyprzedzać większości bitcoina, czy większości, no te, które są w top sto przynajmniej. Więc jest pozytywnie. Jak to się odbiło na innych rynkach? No może zobaczmy sobie indeks dolara. Tutaj oddalmy sobie trochę wykres na tygodniowy. Tutaj od kryzysu w dwa tysiące ósmym roku jesteśmy w takim kanale wzrostowym i właśnie testujemy go od góry. To jest podobny kanał jak na euro U S D, tylko na tym kanale euro U S D już wyszliśmy z tego kanału górą. No i pytanie, czy faktycznie ten dolar będzie nam się osłabiał. Myślę, że warto obserwować sobie ten indeks dolara, czy, bo tutaj testujemy ostatni lokalny dołek. No i wyjście dołem z tego. No. Jest taka szansa, jak nic się nie pozmienia, te stopy będą obniżane w Stanach, no to prawdopodobnie ten dolar będzie nam się dalej osłabiał. Złoto sobie też kontynuuje, wczoraj trochę większa korekta, kontynuuje wzrosty. Srebro troszkę większa korekta niż na złocie. Na S and P nowe A T H, tu kompletnie nic się nie dzieje. I tak jak pokażę może obniżki stóp, co mieliśmy w zeszłym roku, we wrześniu też się zaczęły, no to zasadniczo nic się tu nie dzieje. Od września mieliśmy wzrosty i gdyby nie szaleństwa Trumpa z cłami w lutym, no to prawdopodobnie by tu kurs szedł dalej po prostu. Jak widać, cła zrobił jakąś wyrwę w wykresie, no ale kurs wrócił na tor w kanale wzrostowym i powoli sobie idzie w górę. Czyli ogólnie nuda na rynkach, nic się nie dzieje. Dla day traderów yy, nuda, bo rynek idzie bardziej bokiem i za dużych wahań nie ma, nie ma za dużo emocji na rynkach. No jest wrzesień, yy, wrzesień jakoś taki super nie jest statystycznie rzecz biorąc, no ale jest po dobrych wakacjach, jest po tych szaleństwach Trumpa, które też przesunęły korekty, gdzie korekty to przeważnie przychodzą w maju, to przyszły wcześniej. No więc trochę nam się to poprzesuwało, ale jakby zachowane wzrosty są i za wiele się tutaj nie podziało. Czy coś tu jeszcze ciekawego mogę pokazać? No trochę jak obserwuję sobie Obroty, wolumen na E T F-ach, na Bitcoinie czy na Ethereum. No Ethereum miał już większe obroty, dużo większe od Bitcoina, teraz są porównywalne, trochę mniej tego kapitału wpływa do Ethereum i trochę mniej przepływu jest między Bitcoinem a Ethereum, ale pozytywnie, e, rynek wycenia, że będziemy szli raczej w górę i może te obroty się zwiększą. Popatrzymy sobie, na Bitcoinie raczej są tutaj stabilne, a na Ethereum ostatnio mieliśmy tutaj sporą górkę, no teraz trochę nam osłabły. Więc nuda, panie, na rynkach, nic się nie dzieje. Ja też nie robiłem w związku z tym żadnych, e, zmian, więc spokojnie sobie czekamy, co będzie dalej. Dobra, to tyle na dzisiaj. Dzięki, do usłyszenia i do następnego razu.